Kamala Khan wkracza do MCU. Zapraszam na krótkie omówienie pierwszego odcinka serialu Ms. Marvel. Najnowszy serial MCU o muzułmańskiej nastolatce pochodzenia pakistańskiego, która staje się superbohaterką, był przez część fanów Marvela, no powiedzmy sobie to wprost, trochę lekceważony. W dzisiejszych czasach, kiedy Kevin Feige dostarcza nam tak wiele różnorodnego kontentu, część widowni albo już czuje przesyt tymi treściami, albo po prostu nie nadąża za śledzeniem kolejnych produkcji. To zupełnie normalne podejście. Po Avengers Endgame całe kinowo-serialowe uniwersum bardzo mocno się rozrosło, a propozycji jest tak dużo i są one tak różne od siebie, że powoli wkraczamy w taką fazę, w której większość fanów owszem będzie śledziło dalej MCU i dalej się nim pasjonowało, ale raczej będzie patrzeć na nie przez pryzmat historii ich ukochanych bohaterów, niż śledząc cały, przeogromny świat, który trzeba zgłębiać od pierwszej do ostatniej minuty każdego seansu. Jest to raczej szansa dla Marvela, a nie wada. Filmy robione według tych samych schematów w pewnym momencie po prostu będą się nudzić. Jest to po prostu nieuchronne. I Kevin Feige i kierownictwo Marvel Studios doskonale zdają sobie z tego sprawę. Konieczne jest ryzykowanie, korzystanie z wyobraźni nowych, kreatywnych twórców, umożliwienie im tworzenia projektów, które będą świeże, a czasami wręcz nowatorskie. A seriale na Disney Plus mają tę przewagę nad produkcjami kinowymi, że w ich ramach wspomniani twórcy mają o wiele większą swobodę twórczą niż w przypadku projektów filmowych. Jest wiele osób, które po Endgame oglądają MCU wybiórczo. Osobiście znam ludzi, którzy odpuścili sobie Falcona i Zimowego Żołnierza. Mimo że zachwalałem ten serial, polecałem go z uwagi na wysoką jakość produkcji, angażującą historię i świetnie zrealizowane sceny walk, to mimo to nie udało mi się części z nich skusić na seans. Wielu odpuściło What If, w większości z uwagi na animowaną formę, z drugiej jednak strony zniechęceni kiepskimi opiniami o tej produkcji. Pod górkę też miał Hawkeye, który przez całą Infinity Sagę nie zrobił jakiejś zawrotnej kariery i raczej nie był ulubieńcem publiki jak inni korowi członkowie Avengers. Dlatego też deklaracje części widowni, że odpuszczą Ms. Marvel, nie dziwią mnie zupełnie. Doskonale to rozumiem. Jest tyle rzeczy od Marvela do oglądania. Cieszę się wręcz, że każdy w tym świecie znajdzie coś dla siebie. Ja na Ms. Marvel wręcz wyczekiwałem. Czekałem na tą produkcję od chwili, gdy na konferencji prasowej po premierze Captain Marvel pojawienie się Kamali w MCU potwierdzili niejako Samuel L. Jackson i Brie Larson. Carol Danvers jest obok Wandy moją ulubioną postacią w Marvelu, więc rozbudowę całego Carolowego lore przyjąłem z wielkim entuzjazmem. Poza tym lubię samą Kamalę. Nie czytałem oczywiście wszystkich komiksów z tą bohaterką, ale twórczość Willow Wilson jest mi doskonale znana. Kamala to wyjątkowa postać i cieszę się, że teraz nadchodzi jej czas w Marvelowym świecie live action.
Pierwszy odcinek Ms. Marvel jest znakomity. Przede wszystkim jest bardzo kreatywnie zrealizowany. To wspaniała zabawa formą, przede wszystkim jeżeli chodzi o scenografię i montaż. Całość jest osadzona w bardzo specyficznym settingu. Twórcy serialu podeszli do tego zagadnienia wręcz detalicznie. Gdy poruszamy się w przestrzeni domowej, od razu czujemy, że jest to rodzina z trochę odmiennego od zachodniego kręgu kulturowego. Khanowie to amerykańscy Pakistańczycy. Widzimy to wymieszanie amerykańskiego stylu życia z elementami kultury muzułmańskiej, która jest podstawą tożsamości tej rodziny. Udaje się to wszystko przedstawić w niezwykle ciekawy, ale przede wszystkim wiarygodny sposób. Kontekst kulturowy jest tutaj wyraźnie zaznaczony i ma on swój duży urok, a jednocześnie tworzy pewne trudności i ograniczenia, które Kamala musi przezwyciężyć. Pierwszy odcinek jest bardzo dobrze nakręcony, a przede wszystkim całą robotę robi dynamiczny montaż. Ile tu jest kreatywności w przejściach pomiędzy scenami, nastrój bohaterów, ich myśli, a nawet elementy rozmów prezentowane są za pomocą napisów czy grafik, które pokazywane są na drugim planie. Czasami w tym celu wykorzystywane są również elementy scenografii i wow, robi to duże wrażenie, tworzy to unikalny klimat tej produkcji. Myślę, że to właśnie największy atut tego serialu. Oczywiście mówię to z perspektywy pierwszego odcinka, ale myślę, że będziemy kontynuować ten styl opowiadania historii również w kolejnych epizodach. Kamala jest przesympatyczną osobą. To marzycielka, która jest mega zajarana światem superbohaterów, a przede wszystkim Captain Marvel. Cały pierwszy odcinek to w zasadzie hołd dla wszystkich fanów Marvela, którzy angażują się w współprzeżywanie wydarzeń z filmów i komiksów. Dla cosplayerów, twórców gadżetów i tych, którzy wyrażają swoje zainteresowanie tym światem, na przykład kupując merch, czy z dumą nosząc koszulki z podobiznami bohaterów. Oczami Kamali widzimy tę wspaniałą społeczność fanów i jest to coś absolutnie wyjątkowego, a jednocześnie jest to taki bardzo miły gest w kierunku wszystkich sympatyków Marvelowych herosów. Póki co ten serial został bardzo ciepło przyjęty przez fanów. W momencie, kiedy to nagrywam, ma on 95% na Rotten Tomatoes, a audience score to 89%. Myślę, że tak dobre opinie o pierwszym epizodzie skuszą część tych nieprzekonanych do tego, aby dać Kamali szansę. Larsoniarze nie mogą przestać wygrywać. Dajcie znać w komentarzach, jaka jest wasza opinia o pierwszym odcinku Ms. Marvel. Zachęcam do dalszego obserwowania kanału i zostawienia subskrypcji. Regularnie wpadają tu popkulturowe materiały, a myślę, że i o samej Kamali będę nagrywał regularne omówienia. Wpadajcie również na mój fanpage na Facebooku oraz na grupkę naszej społeczności. Wszystkie linki macie w opisie. To tyle z mojej strony. Do usłyszenia. Cześć.